Siema, tu Ksawery, dzisiaj będę... Dzi- Dzisiaj będę wam pokazywać takie nowe kreskówki Cartoon Network. Dobra, czekajcie. Uuu, zobaczcie. Tutaj będę ma całkiem nowy Omnitrix i, i zobaczcie, jak będzie miał ulepszenia. Y, Na, na razie leci ta stara wersja, tam gdzie jest gniew. Y, no, y, trochę mały spoiler. Tam, tam będzie kosmita o imieniu Jet Ray. No i tak, będą całkiem nowe ulepszenia. Zbroje i takie roboty. To to leci o godzinie dwie, bo, bo tak, jeśli leciało stare godziny bez ulepszeń, a teraz ulepszenia tam, gdzie przyszedł Skynet. No dobra, nie będziemy przedłużać, lecimy dalej z następną kreskówką. Totalna drama rama. To, to zostało w roku dwa tysiące dziewiętnastym, ale teraz już lecą całkiem nowe odcinki. No, no właśnie teraz to leci o piętnastej piętnaście. Zobaczcie, co kiedyś leciało na, na roku piętnastej piętnaście. Zobaczcie, Craig z nad potoku. To, to było, to, to było w roku dwa tysiące osiemnastym, no i to też, no i to leciało też yy, o piętnastej piętnaście, ale teraz zajęły jego miejsce totalna porażka przedszkolaki. Jabłko i szczypior. To leciało kiedyś na roku dwa tysiące osiemnastym. Kiedyś były całkiem krótkie odcinki, ale teraz są całkiem nowsze. To jest jabłko, a to szczypior. No i tak, yy, to leciało w roku dwa tysiące osiemnastym, ale to już zapomniałam, o której godzinie. Wiktor Valentino o godzinie dziewięć... To, to było, to było chyba o godzinie o której? dziewiętnastej? Tak, dziewiętnastej. Tak, yy, no gdy, zaj, gdy zajęli miejsce Bakugan Battle Planet. A to, ale to leciało w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Amo, amo. Jeszcze nic nie wiem o tej kreskówce, ale możemy zobaczyć o... Właśnie mamy teraz rok, ten rok dwa tysiące dwudziesty, ale, ale jeszcze nie wiem, jakie będą nowe kreskówki.
Legendary fighting with the sword. Ah, it's so legendary.
Czekajcie, ale nikt nie wie, co się stanie między nami się. Nic nie jestem światem Gumballa.
Hold up. Did we just rhyme legendary with legendary? Now that's what you call good writing.
Łódź Tytani Akcja. Stworzona w roku dwa tysiące piętnastym? Nie, szesnastym? Tak, szesnastym. No i tak. Yy, będą takie nowe odcinki chyba. Nie, już minęły. O, no i też będzie film. Będzie tak. Tytani ko- kontra Tytani, czyli stara wersja kontra nowsza wersja. No i też będzie Nic w Shine, czyli Noc rozświetla blask. Yy, dobra, nie będę tego wytłumaczyć. D C Super Hero Girls, stworzone w roku dwa tysiące... Yy, kiedyś była stara seria na dwa tysiące siedemnastym, a teraz jest nowa wersja w dwa tysiące piętnastym. I, i, już tej bajki nie będzie, ale będzie nowa seria, bo to sobie baj, bajka Kici Rożek. Dawno już jej nie widzieliśmy, ale teraz już możemy ją widzieć.
Steven Universe
Steven, Steven w przyszłości będzie całkiem nowa seria, bo y, potem były stare odcinki, teraz nowsze, a teraz będzie trzecia seria. Ale nikt nie wie, kiedy będą te całkiem nowe kreskówki. Ale dla mnie to będzie super ta nowa generacja, więc cieszę się.
Future. That's so cool. And it's movie
I też będzie Steven Universe Movie!
back as a sing-along while Infinity Train
I, I też będzie nowa kreskówka, zaraz przeczytam ją. Infinite, Infinite Rain. Nie wiem, co to jest, ale może powiem.
Thundercats
To jest Forgotten Story. A, to, to, to jest nowa kreskówka. To chyba to jest za, nies, za niesamowity świat Gumballa.
It's a brand new show. Lego Batman is
Lego Batman to chyba będzie w Cartoon Network Movie, czyli w kinie Cartoon Network.
back and he's ready to go.
O, sorki, coś to ja... Yy... Znaczy, Bakugan Battle Planet. Właśnie teraz już lecą na naszym roku, ale na razie to stare odcinki. Leszczy Ninjago leci, ale odcinki z, z Lodowym Cesarzem. No, to, a, no, no i właśnie jeszcze lecą. Ninjago. Transformers, właśnie kiedyś leciało Transformers World in the Sky.